Siemanko, ja jestem Wirus, a dzisiaj wam pokażę yy, takie małe podsumowanie wipe'a. Ogólnie co się zmieniło w bazie i tak dalej. Yy, na sam początek można zauważyć, że tutaj te mury zostały dobudowane. Tak samo dookoła całą bazę obudowaliśmy murami. Yy, no i co? Na pierwszy rzut oka tu jest taka mała klita. Ogólnie tutaj, tutaj był kubik, tylko z tego zrobiliśmy chatkę <laughs> dla, dla dropka, bo, bo tutaj nam dropi ma materiały jakieś. Yy, W sumie zadziwiło mnie to, że nikt tego nie rajdował, bo no, wczoraj całą noc nikogo nie było. Już od dwudziestej trzeciej godziny, także śmiało było można rajdować. Yy, Tutaj mamy dwa autka. Yy, Tutaj był zamysł takiego większego garażu, ale to yy, przerobiliśmy. Zresztą wam pokażę zaraz, co tam się znajduje za tym. Tu zro- został zrobiony dach. Nie, nie wiem, czy to było na poprzednim filmiku, ale został zrobiony dach. No i tak naprawdę całe tutaj podwórko. Można powiedzieć, że jakoś lepiej obudowaliśmy, bo ta goła ziemia to tak y, była niepraktyczna i tak źle wyglądała. Jakieś tam podesty porobione zostały. Y, tutaj chyba było do zrzutu skrzynki. Nie wiem, czy to było już wcześniej na poprzednim odcinku, ale chyba nie. W każdym razie tutaj mieliśmy takie czworak do zrzutu, ale postanowiliśmy tutaj przenieść to, przenieść to sobie tutaj. Tak fajnie mamy to schowane. O, i tu mamy po prostu wszystkie, wszystkie do zrzutu, czy tam materiały trzymamy. No i tutaj ogólnie był garaż, ale to od tamtej strony zostało przerobione, jakby zamknięte. Na tym wipe'ie w sumie zaczęliśmy ten wipe od niedzieli. To już są trzy takie pełne dni, gdzie gramy. Gram ja tutaj ze znajomym. No i ogólnie tak jak mówiłem, rekrutacja jest otwarta na następnego wipe'a. Zaczynamy już z, z pełną ekipą, z nowymi osobami. Dach został zrobiony, ale to już chyba, to już chyba było w poprzednim odcinku. Ogólnie nie będę wam pokazywać, co jest tutaj w tych, to jest ogólnie main, to jest odrodzeniówka. Nie będę, nie będę wam pokazywał, to, co tam mamy w tych skrzynkach, bo tak naprawdę to za dużo nie jest. Cek nam zostało chyba z pięć, bo jeszcze dzisiaj rajdowaliśmy. Może uda mi się jakieś fajne momenty złapać z rajdów, to wam wrzucę po prostu jako następny odcinek. No i to chyba, to chyba na tyle. Z takich jeszcze fajnych, fajnych, ważnych aspektów to może pojawi się też jakiś filmik z, z fragowania, z jakichś fajnych tam akcji, czy coś w tym stylu. W stylu.
Zobaczymy też, jak, jak się przyjmie ten odcinek. E, oczywiście, jakbyście chcieli, no to zapraszam serwer S jeden H W sześćdziesiąt dziewięć kropka P L. E, możecie wbijać, możemy sobie pograć razem. E, z tego co widzę, to jest duża aktywność na serwerze, bo, e, no, po wipe'ie tak z dwa dni to potrafi być, e, po sześćdziesiąt osób. Dopiero później już, e, jest tak trzydzieści, trzydzieści średnio osób na serwerze. E, co tu jeszcze wam mogę pokazać? No, w zasadzie to chyba wszystko jest, zostało pokazane. Także tak jak wspominałem wcześniej, w poprzednim odcinku, jeśli chcielibyście dołączyć do ekipy YOLO, to zapraszam do, y, no, po prostu do rekrutacji. Wystarczy napisać pod profilem Steam, y, czy też, y, w komentarzu dać link do swojego Steama, ja was zaproszę. Y, no i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam i siemanko.